Wracajmy do teamu.
Wracajmy do teamów. Więc mamy Shelly, jak myślisz, to wygra? Shelly czy Arab? Bo ja nie jestem w stanie tego powiedzieć.
Powiem ci tak, wiem, jak Arab się, tak jakby był u nas, nie?
No.
Ja Shelly'ego nie widziałem nigdy, tak jakby jego przygotowań i tak dalej, nie? Nie śledzę ich jakoś bardzo, ale Shelly ma pierdolnięcie w łapie, wiesz. To jest K1, na małe rękawice, tak? Czy nie?
Czekaj chwilę, bo jakiś Łukasz pisze. Co to jest? Ale to ja nie wiem, ja nie wiem, Łukasz, nie? Ten z czatu. Ja nie wiem, na jakich ty jesteś, kurwa, narkotykach, stary, nie? Ale to jest popierdolone, nie? Bo odpowiedz, czemu nie walczysz z Wojtkiem Golą? Mówisz, że będziesz walczyć, a teraz się boisz. Ale ja się nie boję, kurwa, walki z Wojtkiem Golą.
Boxdel to Sento?
Ty łbie, kurwa. I on już pisze, chłopie, 10. wiadomość, stary. Jaki to musi być mefedron, stary, wpierdolony w banie, nie? Chłopie, tylko patrzę, kurwa, cały czas jak patrzę na czat, to wiesz, ja sobie czytam wszystko, bo ja czytam wszystko generalnie.
Ja wiem.
Ja sobie tam filtruję, wiadomo, wiadomości, ale ten ziomek, kurwa, już chyba, widziałeś to, nie?
<laughs> Piąty raz, widziałem.
14. wiadomość taka sama.
Widziałem.
Kurwa, boisz się, kurwa, Goli, kurwa.
<laughs>
Ja sobie staram sobie czasami wyobrazić te postacie przed monitorem, stare, które wiesz, albo siedzą najczęściej...
Ale mi się to... Ja wiem. Nie, on zrobił Ctrl A, Ctrl C i mówi tak, o, timeout zszedł. <laughs>
Ta, no ale... Ja, stary, ten, ja mam w głowie zawsze, bo jak ja oglądam live'y, kto też ogląda live'y jak ja, że leżycie już w łóżku i na telefonie oglądacie live'a. Ja tak mam. Albo na przykład sobie spalę łóżka, nie?
No.
No i se na przykład tam siadam na tym i sobie i se klikam, nie? Kto też tak ma, że na przykład w łóżku ogląda live'y?
A mi się skojarzyło, jak ty czytałeś ten komentarz, nie? Z Sentina z tą sytuacją. Czy masz dwubiegunowość? No nie. Dobra, wpierdalaj.
Ja teraz, dokładnie, ja. Ja tak teraz robię. Ja, +1. No ja tak samo, nie? Jakiś buszek stary do łóżka i wiesz, odpalam sobie na przykład Twitcha, nie?
No.
Bo ja na przykład na YouTubie, kurwa, to...
Na YouTubie nie ma live'ów.
No bo na YouTubie nikt nie streamuje tak naprawdę, kurwa, prócz nas. Kto jeszcze jest na YouTubie?
Kanu czasem.
Kaniowski teraz zaczął coś streamować. Streamują...
Czasem Wardęga się odpali.
Czasem Wardęga się odpali, Nitrozyniak, ale to...
Nitro.
No Nitro często streamuje, nie?
Nitro często. Ale tak to nie ma.
A tak to nie ma nikogo praktycznie, nie? Na tym.
Albo myśmy jeszcze nie odkryli.
Albo żeśmy nie odkryli, ale na tym, ale na Twitchu... No i TakeFun jeszcze streamuje, nie?
No take pan, no tak.
No ale to, bo oni myślę, że też robiliby na Twitchu, gdyby nie fakt, że no są kontrowersyjni, nie?
Mhm.
Nitro nie lubi też czasami mieć czegoś takiego, że żeby sobie tam, stary, wiesz, nie polecieć z czymś mocniej ten, nie? A na Twitchu jest mocniejsza poprawność polityczna, więc...
No jo. Niż tutaj, tak.
Ta.
Kanał sportowy, no ale kanał sportowy to jest z tego znany, nie? Tak. On się na tym się opiera głównie.
Ta. Dobra, lecimy w każdym razie do tych teamów. No to Shelly czy Arab według ciebie? Shelly czy Arab po prostu?
Koniec końców Arab.
Arab, okej.
Arab.
Okay. Hater czy Take Fan?
Take fan.
Japczan czy Sutonator?
No, ja uważam, że Japczor.
Okej. Linki Master czy Way of Blonde?
Ale trzeba też powiedzieć tak. Sutonator, no, czyli Pasut, stary ma kalafiora takiego dupnego. On dodaje stare zdjęcia.
Okej. Zaraz o nim pogadamy, spokojnie.
No dobra, no to dalej. Linki Master czy Way of Blonde?
Czekaj, ja puszczę, stary, nam.
Podkład muzyczny. Daj podkład muzyczny z milionerów.
Dobra, może być.
Enter, dobry wieczór, witam cię, Enter.
Millionaire Soundtrack.
Gdzie mój dres oro?
Nie, to nie to, kurwa.
Tak, ujebałem sajgonkami kaszankę, dosłownie. I <laughs> później głupio było, bo dopiero zobaczyłem, że z tym sosem chodzą na bluzie.
To jest to. To się zaczyna od 64 tysięcy dolarów, ta muzyka, nie?
Tak. Czyli Japczan czy Sutonator? Moim zdaniem Japczan. Był w klatce.
Ej, Rybson Twitter. Rybson na Twitterze coś napisał.
Repson tak. <laughs> A teraz wszyscy TF, nic nie napisał.
Boxdel, przyjmujemy razem z Awmusia przeprosiny. Nie musisz przyjeżdżać z biletami na Witosa. <laughs> Dziękuję za przyjęcie przeprosin.
Nie.
Oczywiście bileciki i tak, jak coś to ogarniemy.
Ogarniemy.
Ale fajnie, że przyjęli przeprosiny. To mi się podoba. Dobra, wracając do teamów.
Japczan czy Sutonator? Ty, jak uważasz?
Ja uważam, że Japczan.
Ja też uważam, że Japczan. Był w klatce. I to jest mega wielka przewaga. Między debiutantem a gościem.
Ja uważam, że Japczan to wygra.
Ja też uważam.
Linki Master, Way of Blonde.
Linki Master.
Ferrari Polak.
Ferrari.
Popek Norman.
No i kurwa, bo zaraz będzie, że ja tylko twój team stawiam.
Popek Norman.
No Popek, dlaczego?
Kurwa, Popek Norman.
Bo jest MMA, jest cięższy w chuj.
Dobrze. Nitro Unboxall.
Kurwa mać. No, <laughs> widziałeś, jak Unboxall się rusza, stary.
Policzmy teraz naszych zawodników. Nitro wygrywa z Unboxalem, jeden punkt dla mnie. Popek wygrywa z Normanem, bo też wierzę, że wygra. Ferrari wygrywa z Polakiem. Nie odbierałbym Polakowi tutaj.
Ale nie szans. Tutaj jest 50-50 w chuj.
To jest mega 50-50, stary. No ale wiadomo, że z racji tego, że co to są jedynki?
No, który team jest lepszy?
Aha, okej. Nitro, Popek, Ferrari. No uważam, że Ferrari mimo wszystko gdzieś tam. Uważam, że raczej wygra. Linki Master też uważam, że wygra z Way of Blonde. 4-0. Japczan uważam, że wygra z tym.
5-0.
5-0.
Take Fan moim zdaniem wygra z hejterem 5-1.
5-1. Shelly moim zdaniem wygra z Arabem, choć kurwa.
Moim zdaniem nie. Nie, moim zdaniem nie.
No ale Arabowi jest odebrany stary ten, nie?
No okej, dobra, Arab przeleżał trzy walki, ale ja widziałem stójkę Araba, stary. No Arab jest, to jest kompletny zawodnik.
No dobra, no to jest prawda w sumie.
No.
Czyli 5-2.
5-2. Pomimo, że 6-2, 6-3 Patrykos.
Malczyński 6-2 i Kuba Post 6-3 dla ten.
Tak obstawiamy, 6-3.
Czyli ja uważam, że będzie 6-3 dla mnie.
I teraz
Ja obstawiam 6-3 albo 5-4.
6-3 albo 5-4.
Tak. Bo Malczyna na przykład to nie jest taki dla mnie pewny, nie? Trafik.
Okej.
Bo Ponczu, wiesz, jest silny w chuj i nie wiadomo, jak ta walka będzie wyglądać. I tak samo Popek Norman dla mnie jest taki, że tu bym też, wiesz, Norman to jest w chuj doświadczenie.
Okej.
I tu też, więc 6-3 AMG albo 5-4. Coś takiego, tak ja obstawiam. Ale na papierze team wygląda kurwa twój lepiej. <laughs> Pomimo, że na początku losowania mówię, o kurwa, lipa.
Kurwa, bo tak zastanawiam się, bo teraz
No.
kurwa, bo to jest mega wyrównane, stary, bo z Linki Master, mimo że w nią wierzę, to Way of Blonde jest mega mocna, stary.
Ale Way of Blonde też jest dobra. Ale ja na przykład, ja wiem, że...
I tu jest jedna walka, stary, tak naprawdę,
No ja wiem.
która decyduje o tym, to jest.
A wiesz, co jest przejebane? Że to nie ma możliwości remisu. Bo jest 9 walk.
No nie ma, nie ma. Nie no, jest właśnie.
Jak?
No bo, stary, masz, może być 4-4 i walka remisowa, nie? Przecież maksymalnie miał remis za wielki.
Aha, no ale wierzysz w to, że stary, ile się zdarza remis? Jak często?
No zdarzył się raz.
Ja uważam, że ni chuj, nie ma opcji, że będzie remis. W żadnym...
A jak będzie remis, to ja z Wojtkiem na końcu po Nitro z Unboxalem. Co jeszcze uwaga, nie wiadomo, czy to będzie main event do końca, bo są duże przecieki, mogę wam leaknąć, że jednak Ferrari i Polak mocno zasługują tutaj na main event i no po prostu trwają tutaj.
Okej. Jest rozkmina.
Ta, ta, ta. W każdym razie wróćmy do teamów. Wtedy ja i Gola będziemy musieli wyjść, stary, i na przykład
I kamień, papier, nożyce na środku oktagonu.
<laughs> O kurwa, wśród wszystkich ludzi. No to było mocne, stary.
<laughs>
No dobra, no ale wracając jeszcze do drużyn. Bum. Wracając do drużyn.
A pokaż, jak na papierze wygląda ten drużyna goli, tak nazwiskami i ksywami.
Okej.
<laughs> Nie no, no.
No.
No nie.
Nie no, Gola też ma fajny teams.
Ale <laughs> ja popatrzyłem na samą górę i tak miałem ten.
Ale czemu tak tego Unboxala nie lubisz?
Nie, czemu go nie lubię?
A czemu nie lubisz Unboxala?
Nie, a dlaczego od razu stwierdzę, że nie lubię? Jestem pełen podziwu jego umiejętności sportowych. W sensie, no nie, może ten, ale oglądałem te storki, nie? I to naprawdę wyglądało mega słabo. Mega. I jeżeli...
Coś mi tu kurwa kręcisz.
Co? Co ci kręcę? No tylko...
Bo ty, stary, mega nie szanujesz Unboxala.
Ale pierdolisz głupoty, stary, teraz ja, ale chcemy poddymić, ojo.
Ja jestem przekonany, stary. Ale